Zasadniczym warunkiem, jaki należy spełnić, aby uzyskać udane fotografie o poszerzonej rozpiętości tonalnej, jest dysponowanie odpowiednim materiałem źródłowym. Temat ten został ogólnie poruszony w dwóch wideoszkoleniach z cyklu Zachwycające fotografie w technice H D R I, tym razem więc przybliżę te jego elementy, które są najważniejsze z punktu widzenia fotografii czarno-białej. Będą to głównie wskazówki dotyczące doboru właściwego kadru, a przede wszystkim zwrócenia uwagi na jego kolorystykę. Paradoksalnie bowiem najważniejszą rzeczą niezbędną w uzyskaniu fascynujących zdjęć czarno-białych jest odpowiednie wykorzystanie naturalnej kolorystyki sceny. Wielu mniej doświadczonych fotografów wykonujących zdjęcia czarno-białe wychodzi z założenia, że wystarczy tylko pozbawić swoje dzieła kolorów, a natychmiast nabiorą one charakteru profesjonalnego i artystycznego. Jest to tylko mała część prawdy. Rzeczywiście, zdjęcia czarno-białe w świadomości przeciętnego odbiorcy prezentują się ciekawiej i bardziej intrygująco niż ich kolorowe odpowiedniki. Jest tak, ponieważ na przestrzeni ponad stu lat rozwoju fotografii zdjęcia czarno-białe zaczęły być kojarzone jako bardziej wartościowe od fotografii barwnej. Sama jednak prosta zmiana zdjęcia do postaci odbarwionej nie pozwala wycisnąć ze sceny całego jej potencjału. Kluczem jest tu odpowiednie wykorzystanie kolorów w podobny sposób, jak robiono to wiele lat temu, tyle tylko, że to, co wówczas osiągano za pomocą szklanych filtrów barwnych, wytłumiających lub podkreślających określone barwy, dzisiaj można łatwiej i z większą swobodą uzyskać za pomocą komputera. Każdy punkt obrazu na zdjęciu charakteryzuje się trzema parametrami: odcieniem, czyli hue, nasyceniem saturation oraz jasnością zwaną też luminancją, czyli lightness. Podczas konwersji do postaci czarno-białej w najprostszy sposób ze zdjęcia usuwane są informacje o barwie punktów obrazu, czyli ich odcieniu i nasyceniu, a pozostają tylko dane dotyczące jasności. Można jednak pokierować procesem konwersji tak, aby obszary o określonej barwie na zdjęciu czarno-białym wydawały się być ciemniejsze lub jaśniejsze, co doprowadzi do powstania intrygujących kontrastów. Kluczem do wykorzystania tego zjawiska jest umiejętność odpowiedniego patrzenia na scenę, tak aby analizując jej kolorystykę wiedzieć, jak określone obszary będą się prezentowały w czerni i bieli oraz co będzie można z nimi zrobić. Najlepszym przykładem takich elementów kadru jest błękitne niebo z białymi chmurami, a także trawa w fotografii krajobrazowej. Po konwersji do postaci czarno-białej wszystkie te trzy elementy mogą zlać się ze sobą, przybierając jednorodną postać. Wystarczy jednak skorygować na zdjęciu intensywność barwy niebieskiej oraz zielonej, aby białe chmury zaczęły przedstawiać się dramatycznie na tle ciemnego nieba, a trawa zyskała dodatkową głębię.